Paweł Kukiz przekonuje, że razem z P S L rozmontuje polski system partyjny.
Bo obecnie tylko partyjniacy, członkowie partii politycznych mają prawo startować do Sejmu.
Artykuły szkolne, szeroki asortyment opakowań. Artykuły dekoracyjne i papiernicze. Produkty A G D. Hurtownia wielobranżowa Metro. Nysa, ulica Mickiewicza dwadzieścia sześć. Zapraszamy.
Na zakończenie rozmowa z Pawłem Kukizem, który odwiedził Nysę w ubiegłym tygodniu. Lider ruchu Kukiz piętnaście przekonuje, że rozmontuje system partyjniactwa przy pomocy P S L. Czy Kukiz może zostać koniem trojańskim w najbardziej koniunkturalnej partii ostatnich lat? To ciekawe pytanie.
Co Kukiz myśli o gospodarce?
<laughs> Gdybym miał mówić, co myślę o gospodarce jednym, jednym zdaniem, no z całą pewnością mamy zbyt wielką ilość, dużą ilość podatków, mamy nazbyt opodatkowaną pracę, to tak w ogólności.
Trzy bardzo ważne ruchy. Bez podatku P I T dla młodych, podatek P I T z osiemnastu na siedemnaście i podniesienie kosztów uzyskania przychodu to jest dla budżetu dodatkowe obciążenie około piętnastu do szesnastu miliardów złotych. Ale z punktu widzenia gospodarczego, społecznego jest to znakomita inwestycja i dlatego proszę Wysoką Izbę od lewa do prawa wszystkich o przyjęcie tego dobrego dla społeczeństwa projektu. Dziękuję bardzo.
O tym mówię od czterech lat, niestety trafia to w próżnię. Mamy w tej chwili rząd, który ma takie podejście raczej socjalistyczne do gospodarki, bardziej rozdawnicze, nakazowo-rozdzielcze, no jako żywo przypominające takie czasy, takie czasy jeszcze w mojej młodości, tak nazwijmy.
Ja mam w zanadrzu takie bardziej szczegółowe pytanie, bo to było takie otwierające, dotyczące geopolityki, a właściwie polityki europejskiej i potencjalnej rywalizacji polsko-niemieckiej.
Ale to za chwileczkę o tych, o tych może to pan sobie, pan, sobie, pan za chwileczkę sobie to wytnie, natomiast znaczy jakby gdyby to było za długie te moje, te moje wypowiedzi, no to chciałbym jednak ten wątek gospodarczy doko-, dokończyć, bo miejsce również nie jest przypadkowe. W programie Koalicji Polskiej P S L Kukiz piętnaście jest między innymi dążenie do pięćdziesięcioprocentowego udziału O Z E, czyli odnawialnych źródeł energii w, w całej polskiej energetyce. No i stąd tutaj między innymi też ta wizyta właśnie w Nysie, w tym zakładzie ciepłowniczym. Dyskutujemy również te, te problemy.
Paweł Kukiz rozmawia o ciepłownictwie z prominentnym działaczem P S L, Czesławem Biłobranem, wobec którego toczy się prokuratorskie śledztwo w sprawie przekroczenia uprawnień i wypłacenia sobie w związku z tym nienależnych świadczeń z tytułu delegacji zagranicznych.
No jest wspólna delegacja i starostwa, i gminy. I wyjedziecie na jedną imprezę i jednych w papierach. Ja mówię tylko o tym, co jest w papierach. I jedni są goszczeni i jedzą u gospodarza, a drudzy, czyli znowu starostwo, no biedne musi samo sobie kupować. No jak to wygląda? To jest trochę dziwne.
Proszę pana, ja nie wiem, co, czy gmina sobie płaci, czy nie płaci. Ja nie wiem. Ja nie... Proszę pana, jeśli ja jestem na lotnisku, jem kolację, czekam na odprawę, to pan uważa, że powinienem oczekiwać od Ormianina, że on mi postawi tą kolację. Wie pan, ja myślę...
A potem jak z lotniska pan trafi już na spotkanie oficjalne jako starosta.
Ja myślę, ależ oczywiście jako oficjalne spotkania to są bardzo gościnni i dobrze, dobrze karmią, ale myślę, że to nie jest największy problem.
Ale wzięliście państwo pieniądze za delegację za cztery dni, za cały pobyt.
Zajmować się... Mogliśmy wziąć za jeden dzień, ma pan rację i tutaj jeśli pan uważa, że to jest bulwersujące, następnym razem wezmę za jeden dzień. Dziękuję.
Czy rzeczywiście chodzi Niemcom o y, praworządność w Polsce, czy to jest rywalizacja mocarstw i próba osiągnięcia lepszej do, dominacji?
Panie redaktorze, to przede wszystkim Polakom powinno chodzić o praworządność w Polsce. O ile ja osobiście byłem absolutnym przeciwnikiem dawnej konstrukcji wymiaru sprawiedliwości tak zwanego, czyli takiego, który polegał na, na tym, że sędziowie sami się spośród siebie, siebie wy, wybierali i sami się oceniali i tworzyli niejako państwo w państwie, to również jestem przeciwnikiem takiej reformy sądu, która polega na tym, że sądy są, na tym, że sądy są poddane kontroli partii władzy. To jest również sytuacja niedopuszczalna. Powinniśmy doprowadzić, my jeszcze jako Kukiz piętnaście od samego początku optujemy za poddaniem sądów kontroli obywatelskiej, wyboru K R S-u, Krajowej Rady Sądownictwa w wyborach bezpośrednich przez obywateli, wyboru sędziów pokoju do rozstrzygania najdrobniejszych spraw również w, w jednomandatowych okręgach wyborczych bezpośrednio przez obywateli. A jeżeli chodzi o geopolitykę, proszę pana, nie ma...
A czy jest nam potrzebna interwencja Niemiec w tym zakresie? Czy powinniśmy sami to zrobić?
Proszę pana, nie jest tam... Powinniśmy to zrobić sami. Nie jest nam potrzebna ani interwencja Niemiec, ani interwencja Stanów Zjednoczonych. Natomiast, no niestety, ta reforma sądownictwa według mnie nie, nie ma przebiegu, nie ma charakteru demokratycznego. Natomiast ja nigdy w życiu, ja osobiście jako Paweł Kukiz nie pojechałbym do nikogo na skargę, tylko <laughs> starał się rozwiązać te wszystkie problemy nasze, polskie, w naszym domu sami, z własnymi rękami.
Ile, ilu posłów z byłego Kukiz piętnaście, jak pan, jak panu się wydaje, da się w ramach tej koalicji wciągnąć, żebyście mogli dalej swoje y, priorytety realizować?
Panie redaktorze, panie, ja panu powiem w ten sposób, to nie ma znaczenia. To nie ma znaczenia, ilu ja posłów prowadzę. Dla mnie znaczenie ma to, że nasz partner, e, e, Polskie Stronnictwo Ludowe, a właściwie Władysław Kosiniak-Kamysz, wolałbym w ten sposób to wszystko, podpisał ze mną porozumienie na zastosowanie Programu Kukiz piętnaście, czy dołączenie programu Kukiz piętnaście do programu Polskiego Stronnictwa Ludowego. Ja nie, ja nie startuję do Sejmu po to, żeby grzać tam siedz-, swoje siedzenie w, w tych pluszach, tylko po to, by wprowadzić do Sejmu moje postulaty proobywatelskie, nadanie obywatelom, wszystkim obywatelom możliwości startu do Sejmu, bo obecnie tylko partyjniacy, członkowie partii politycznych mają prawo startować do Sejmu, możliwość odwołania posła, obniżenie progu frekwencyjnego przy referendum do trzydziestu procent i obligatoryjnego, obowiązkowego obowiązku uznania wyniku tego referendum przez władzę, wpisanie, przeprocedowanie ustawy antykorupcyjnej, która po wejściu w życie wykluczyłaby patologię ze wszystkich partii politycznych, bo wszystkie partie polityczne łącznie z P S L-em są w Polsce spatologizowane, bo takie mają taką, dzięki temu ustrojowi, mają taką pozycję, że mogą spokojnie, bezkarnie tej patologizacji ulegać.
A czy liczy pan, że to, co się nie udało w ciągu tej czteroletniej kadencji, czyli zbudować silny ruch Kukiz piętnaście, uda się panu przez kolejne cztery lata?
Ja pana, panie redaktorze, ja najpierw zapytam o jedną rzecz.
Czy jest to możliwe?
Proszę mi powiedzieć szczerze, w jaki sposób pan by zbudował ruch w czterdziestomilionowym blisko narodzie, nie posiadając ani grosza subwencji?
Przecież taki właśnie był plan jeszcze w listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku.
Natomiast niedopuszczalne jest to, by, by kwestionować podstawowe założenia, podstawowe idee, z którym ruch Kukiz piętnaście szedł do parlamentu. Kwestionować czy, czy proponować założenie partii w sytuacji, kiedy jednym z naszych głównych postulatów była apartyjność, czy wykazywać chęć pobierania subwencji, kiedy osobiście ja i klub, ci ideowcy z klubu Kukiz piętnaście uważają, że subwencje, na przykład Kukiz piętnaście nie pobiera tych subwencji i nie zamierza pobierać, w wysokości, wysokości, trzydzie-, wysokości trzydziestu milionów złotych, zostawiamy to w kieszeni podatnika.
Panie przewodniczący, ale apartyjność.
W sytuacji takiej, kiedy przez cztery lata ja nie miałem ani złamanego grosza na budowę.
A to nie była pana decyzja? Nie mówił pan, że nie chcecie subwencji, bo nie chcecie być partią?
Proszę pana, yy, nawet gdybym chciał subwencji, to polskie prawo nie przyznaje subwencji ruchom obywatelskim, tylko partiom politycznym. W dwa tysiące piętnastym roku nawet czasu nie miałem, by partię polityczną założyć, bo proces rejestracji w Polsce partii politycznej trwa kilkanaście miesięcy. W związku z czym, mimo że wprowadziłem czterdziestu dwóch posłów, nie dostałem ani złamanego grosza. Partie w tym samym czasie polityczne, wszystkie sejmowe, dostały dwieście pięćdziesiąt milionów złotych przez te cztery lata. Ja nie posiadałem ani grosza. Ludzie do mnie mówią, dlaczego nie założyłeś struktur? Idź i załóż bez pieniędzy te struktury. A jeśli nie mogłem założyć tych struktur, to nie jestem w stanie, zgodnie z polskimi przepisami, zebrać stu trzydziestu tysięcy podpisów koniecznych do rejestracji list Własnego komitetu w ciągu osiemnastu dni, bo tak pisowcy w tej chwili zrobili, dali osiemnaście dni na zebranie stu trzydziestu tysięcy podpisów. Musiałby pan po siedem tysięcy podpisów dziennie zbierać, żeby zarejestrować swój komitet wyborczy. W dwa tysiące piętnastym roku mieliśmy na to pięćdziesiąt, sześćdziesiąt dni, proszę pana, a teraz osiemnaście, w tym dwa tygodnie wakacji. Więc partie polityczne, mówię PiS w szczególności, robi wszystko, by te mniejsze podmioty wykluczyć z gry. Tworząc tego typu zdarzenie jak osiemnaście dni na zebranie podpisu, przekupując posłów z Kukiz piętnaście obietnicami spół-, dostania spółek czy startów w wyborach z listy Prawa i Sprawiedliwości, zastraszając posłów, szantażując i tak dalej, i tak dalej. W takim żyjemy ustroju, proszę państwa, cały czas żyjemy w postkomunistycznym ustroju i jedynie Polskie Stronnictwo Ludowe zgodziło się na wpisanie tych wszystkich postulatów proobywatelskich Kukiz piętnaście.
Władek, ja bardzo tobie i, cało, i całemu P S L-owi dziękuję za to, że podpisaliśmy to porozumienie. Właśnie to porozumienie, które edukować będzie obywateli, a wprowadzone w życie, a wprowadzone. Jeśli wprowadzimy, jeśli wprowadzimy te postulaty w życie, a podkreślam, żadna inna partia nie chciała wpisać tych postulatów do swojego programu, to zlikwidujemy patologię we wszystkich partiach politycznych.
Ja z tymi postulatami byłem wcześniej u pana, prezydent, pana prezesa Kaczyńskiego. Odrzucił absolutnie wszystkie, bo jest zwolennikiem centralizacji państwa takiej jak w czasach Polskiej, Polskiej Republiki Ludowej. Rozmawiałem z Platformą Obywatelską, rozmawiałem również z S L D, rozmawiałem ze wszystkimi, kto weźmie te postulaty na, na sztandary. Jedynie Władysław Kosiniak-Kamysz yy, yy, z pełnym przekonaniem te moje punkty programowe wpisał do programu Polskiego Stronnictwa Ludowego i mam nadzieję, że w tych wyborach, które, z którymi będziemy mieli w tej chwili do czynienia, ani Prawo i Sprawiedliwość, ani Platforma Obywatelska nie będą miały możliwości samodzielnej, samodzielnego sprawowania władzy, a wówczas zawrzemy koalicję z tymi, którzy dadzą nam gwarancję wprowadzenia proobywatelskich, demokratycznych postulatów w życie.
Dla antysystemowca i to nie, nie tylko, że pójść na listę do P S L u, ale w końcu ogłoszono, że to ma być wspólny klub P S L Kukiz.
Tak.
No więc
Czyli właściwie P S L wciąga Kukiz na swoje listy.
no zjada go po prostu i generalnie rzecz biorąc jest to strasznie smutne. Trochę się o to winię, bo ja mam chyba coś takiego, że co tam gdzieś o kimś publicznie powiem, że z nim wiążę jakieś nadzieje, to jakby tego człowieka piorun strzelił i
A ja pamiętam, że byłeś za Kukizem.
byłem do pewnego momentu, bo gdzieś był taki moment, że się coś w tej karierze schrzaniło i powiem dokładnie, który to był moment. To był taki moment, kiedy Paweł Kukiz nagle zarzucił te pomysły, które głosił, czyli że on chce być politykiem, nie politykiem, takim niekonwencjonalnym, że wyobraża sobie, że ten jego ruch przekształci się w taki ruch społeczny, w którym będą istniały pewne platformy programowe i w, w, ścierające się między sobą, wspólnie ustalające coś. No pomyślałem, że to jest wizja trochę utopijna, może naiwna, ale w takie rzeczy warto wchodzić. Stąd było Stowarzyszenie Endecja, które bodajże jako jedyne się zinstytucjonalizowało z tych, z tych oczekiwanych platform. Po czym nagle Paweł Kukiz poszedł, pamiętam, jakoś tam do szpitala i wrócił z tego szpitala z zupełnie innym przekazem, że on jest jak Jarosław Kaczyński, że Kaczyński mu powiedział, że do pierwszy klub parlamentarny, co wprowadził, to w połowie mu się rozszedł, czyli dokładnie tak samo jak ten.
Mhm.
Potem za następnym razem, tak, potem to nie wszedł do Sejmu, a przecież teraz rządzi i, i tak dalej.
Już teraz to nawet w ponad połowie.
I no, problem polega na tym, że Paweł Kukiz nie jest Jarosławem Kaczyńskim, czyli nie jest człowiekiem, który potrafi dwadzieścia parę godzin dziennie siedzieć, pracować, myśleć o tej swojej partii, e, układać, rozkładać e, te szachy jakieś rozmaite, tylko jest chimerycznym artystą, który sam nie wie, czego chce. No i, i nie wiem, w tym aspekcie samobójczym, bo to już oczywiście kwestia programowa, tu mówimy antysystem, precz z partyjniactwem, startujemy jedynka z P S L u, no z P S L u, prawda, odwiecznego koalicjanta lewicy, prawicy.
Mhm. W Opolu chyba, tak?
Tak, w Opolu, no bo on tam ma największe poparcie w Opolu. To nieważne, P S L nie ma kogo wystawić w miastach, im to Gantz pomada. Przyniesie im ten jeden procent, to im może ocalić, jak nie przyniesie im tego jednego procenta, to też niewiele stracą.
Ale zawsze się jakoś wślizgiwali.
A teraz jeszcze światopogląd na koniec. Tęczowa rewolucja rzeczywiście to jest autentyczny ruch tych uciemiężonych gejów, lesbijek, transseksualistów. Czy to jest jakaś, czy to jest jakaś piąta kolumna?
Szanowny panie redaktorze, szanowny panie redaktorze, yy, gdybyśmy mieli już w tej chwili takie zmiany ustrojowe, o które ja zabiegam, czyli na przykład możliwość rozpisania referendum przy trzydziestoprocentowym progu frekwencyjnym i obowiązkowego wyniku dla władz, to w tej chwili, panie redaktorze, rozpisalibyśmy referendum, w którym Polacy wypowiedzieli się, by się, czy są za związkami małżeńskimi yy, yy, par mniejszości seksualnych, czy, yy, czy też nie są. I temat skończylibyśmy raz na zawsze, proszę pana, a nie jak obecnie przez cztery lata ja słyszę o lesbijkach, homoseksualistach, Bóg wie czym, o jakimś, o jakimś odsetku, nie wiem, dwóch, trzech procentach maksymalnie populacji, które przykrywają sprawy podatków, sprawy nieprawidłowości w spółkach Skarbu Państwa, sprawy przelotów Kuchcińskiego i tym podobnych rzeczy. Dość! Zróbmy referendum i niech naród raz do roku się wypowiada w takich kwestiach jak legalizacja marihuany, jak par- związki partnerskie, jak małżeństwa homoseksualne. I mamy święty spokój. I rozmawiajmy o Polsce, a nie o jakimś marginesie.
Co jeszcze ważnego chciałby pan dodać przed tą krótką kampanią?
Mogę zupełnie szczerze i z całego serca poprosić Państwa o oddanie głosu na listę, na, Opol- na Opolszczyźnie, na listę, na której jest Paweł Kukiz, dlatego że jestem jedynym gwarantem tego, że będę walczył do ostatniej kropli krwi o realizację proobywatelskich postulatów i zakończenia postkomunistycznego ustroju, który daje partiom politycznym e, dożywotnie koryto. Dziękuję.
Ubezpieczenia Polonia. Znajdziesz nas przy ulicy Piastowskiej w Nysie obok Lombardu. Wszystkie rodzaje ubezpieczeń. Zawsze znajdziemy dla Ciebie najlepszą ofertę spośród istniejących na rynku. Przyjdź, powiedz, czego potrzebujesz i resztę pozostaw nam. Polonia, ulica Piastowska. Najlepsze ubezpieczenia w mieście.